Pasja Jezusa w jedności z Ojcem. Ojcze, Tatusiu, bądź naszym natchnieniem. Otaczaj nas swą opieką i błogosławieństwem, by każde nasze działanie było zgodne z Twoją świętą wolą, miało w Tobie początek i w Tobie zwieńczenie. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Dzień drugi. Zadaniem Jezusa jest objawienie Ojca. Kardynał Raniero Cantalamessa. Chciałbym mieć w tej chwili serce i usta Jezusa, by móc mówić tak, jak należy o Ojcu. Każdy kaznodzieja ma ulubiony temat, sprawę leżącą mu na sercu, o której stale mówi, dzięki której najlepiej oddaje swe umiejętności. Jezus ma Ojca. Kiedy Jezus mówi o Ojcu, oczy uczniów się otwierają. Rodzi się tak głęboka tęsknota, że aż Filip zawołał: pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Dla Jezusa Ojciec jest nie tylko tematem, ale Jego Abba, Jego tatusiem, tym, który otoczył Go chwałą i nadał imię, zanim świat powstał. Tym, który Go pociąga, także jako człowieka, nieskończonym urokiem. Całe Jego ziemskie posłannictwo polega na objawieniu Ojca. Dlatego zakończył głoszenie Królestwa mówiąc: objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. Także Jego męka posłużyła ukazaniu ludziom Jezusowej miłości do Ojca. Niech świat się dowie, że ja miłuję Ojca, powiedział krótko przed męką. Wstańcie, idźmy stąd.
Obiecałem światu Mesjasza. Czego nie uczyniłem, aby przygotować Jego przyjście? Ukazywałem się w symbolach, które Go przedstawiały już tysiące lat przed Jego przyjściem. A kim jest ten Mesjasz? Skąd przychodzi? Co uczyni na ziemi? Kogo przychodzi ukazać? Mesjasz jest Bogiem. A kim jest Bóg? Bóg jest Ojcem, Synem i Duchem Świętym. Skąd przychodzi? Lub raczej kto mu polecił przyjść między ludzi? Ja, Jego Ojciec, Bóg. Kogo ukazywać będzie na ziemi? Swego Ojca, Boga. Co uczyni na ziemi? Sprawi, że Ojciec, Bóg, zostanie poznany i pokochany. Przecież powiedział.
Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego Ojca? Ne scibatis quia in his quae Patris mei sunt oportet me esse? Przyszedłem pełnić jedynie wolę Ojca mojego. Wszystko, o co poprosicie Ojca w imię moje, da wam. Módlcie się tak. Ojcze nasz, który jesteś w niebie.
Następnie, ponieważ przyszedł otoczyć chwałą Ojca i dać Go poznać ludziom, mówi:
Kto mnie widzi, widzi Ojca mojego.
Ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Każdy, kto jest ze mną, jest także z Ojcem moim.
Abba, Ojcze, Tatusiu, dziękujemy Ci, że dałeś nam Jezusa, który objawia nam Twoją chwałę. Obiecałeś światu Mesjasza i dotrzymałeś słowa. Jesteś Bogiem wiernym, kochającym ludzkość. Jesteś Bogiem, który wychodzi nam naprzeciw, bo chcesz, żebyśmy Ciebie poznawali, żebyśmy Ciebie jeszcze bardziej przyjmowali w tej ogromnej miłości, którą Jezus nam pokazuje w pasji, w męce. Jest to także Twoja miłość, ogromna miłość do każdego z nas. Bądź uwielbiony, Boże Ojcze, który dałeś nam swojego Syna, Jezusa Chrystusa, który za nas umarł, za nasze grzechy. Bądź uwielbiony w jedności Ducha Świętego. Tobie wszelka cześć i chwała, teraz i przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg, Ojciec błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.